Otrzymaliśmy na testy dwa rowery. Testowaliśmy już nie jedno, ale tym razem troszkę inne. Marka Levit, czeski producent, rower mniejszy, dwudziestocalowe koła, składany, elektryczny i rower troszkę większy, ale też i znacznie cięższy, na kołach dwudziestoośmiocalowych. Testowaliśmy je w różnych warunkach, w różnych środowiskach. Jak to wygląda?
Zobaczycie w tym materiale. Podróżowaliśmy z nimi kamperem, podróżowaliśmy z nimi po mieście, w piaskach, także obejrzyjcie ten materiał i zobaczcie, jak to wyglądało.
Ja nazywam się Bartosz Gaz.
I Sylwia Gaz.
Razem pokażemy Wam w tym materiale praktyczność i użytkowanie obu tych pojazdów, zarówno dla mężczyzny, jak i dla kobiety, a może także i dla rodziny. Przed Wami pierwszy z testowanych rowerów jest to rower Levit Beleco. Rower typowo miejski na dwudziestoośmiocalowych ko- kołach. Bardzo fajnie się nim jeździ, jeśli chodzi o poruszanie się czy lokalnymi uliczkami, czy rozpędzanie go do jakiejś tam prędkości, jeśli jedziecie wzdłuż linii brzegowej morza, tak jak i nam się to zdarzyło. Rower, który rzeczywiście w terenie po szutrowej drodze też da radę, ale już na przykład kiedy jest więcej piasku, zakopanie się w nim oznacza praktycznie zatrzymanie kompletne roweru i zejście na ziemię. Ale no, każdy rower ma swoje przeznaczenie, nie jest to rower terenowy, tylko rower miejski, tak jak wspomniałem. Jego właściwości i, te, i parametry techniczne to między innymi silnik, który jest tutaj zastosowany, to Motinova Volans Plus siedemdziesiąt pięć niutonometrów. Jeśli chodzi o baterię, bateria B M Z V dziesięć i tutaj macie aż trzy rodzaje baterii do wyboru. Może to być bateria, która ma sześćset dwadzieścia watogodzin, siedemset dwadzieścia pięć, a nawet osiemset dwadzieścia watogodzin. Wyświetlacz tutaj na samej górze na kierownicy to T F T również marki Motinova. Bardzo praktyczny, zobaczcie po jego uruchomieniu. Pokazuje on najważniejsze funkcje, które są Wam potrzebne. O, zaczynamy od trybu off i praktycznie macie kolejny tryb Eco, tryb Norm, Sport, Turbo i ostatni jest Smart. My bardzo często z niego korzystaliśmy jeżdżąc rowerami, ale w cyklu miejskim, kiedy na przykład jedziecie w rzędzie innych rowerów, warto też korzystać z trybu Eco. Dlaczego? Ponieważ no, zużywacie po prostu mniej baterii. Dodatkowo na panelu macie także funkcję Walk Assistance, czyli możecie tak naprawdę rower teraz jednym przyciskiem uruchomić, żeby on zaczął się toczyć, albo w trybie, kiedy go prowadzicie, albo w trybie, kiedy chcecie nim ruszyć. I tak naprawdę to wszystko, jeśli chodzi o te funkcjonalności. W ustawieniach macie bieżący przejazd i kilka parametrów, które są Wam znane. Jednym z przycisków także włącza się lampkę przód, tył. Jeśli chodzi o dodatkowe parametry i osprzęt tego roweru, to hamulce Shimano, przerzutka tylnia w piaście marki Enviolo i to wszystko jest założone na oponach marki Schwalbe, również znanego producenta ogumienia, jeśli chodzi o rowery. Tworząc całość tego, tego roweru elektrycznego, powiem Wam tak, czułem Czułem jakość, czułem to, że przetaczam się rowerem, na którym czułem i masę, ten rower się przyjemnie prowadzi, dodatkowo przerzutki, które są schowane W prawej manetce kierownicy przechodzą bardzo płynnie, nie cykają, czyli jest, nie jest to ta typowa przerzutka, którą może znacie z innych rowerów, tylko praktycznie przekręcając ją przód, tył, ona chodzi bardzo płynnie, a rower po prostu przyspiesza. Jeśli chodzi o sztycę siodełka, ona jest także amortyzowana, a więc tutaj nie ma problemu, jeśli chodzi o poruszanie się wasze na różnych nierównościach. I właściwie jeśli chodzi o parametry techniczne, w moim odczuciu to wszystko. A teraz właściwości jezdne. Nie miałem większego problemu, żeby ten rower rozpędzić, czy na asfalcie, czy na, czy na yy, ścieżce rowerowej, ale także kiedy jeździliśmy wzdłuż linii brzegowej morza, kiedy było trochę szutru, też było przyjemnie. Ten rower na pewno jest bardzo cichy, to jest jego dużą zaletą, praktycznie go nie słychać. Oprócz tak naprawdę tego dźwięku wydającego, wydobywającego się z silnika, to właściwie jest to rower bezszelestny. Walorem tego roweru, jeśli chodzi o cykl nocny, jest to, że macie z przodu takie dodatkowe panele oświetleniowe i tworzy to, to jakby pewien taki urok, taki smaczek, jeśli chodzi o jego gadżety. Jak wygląda bateria? Zobaczcie teraz. W zestawie do roweru otrzymujecie całą ilość gadżetów, dostajecie takie mocowania do bagażnika, są tak, jest także dzwonek, są odblaski i dostajecie dwa kluczyki do baterii. Zobaczcie, zamek jest z tej strony, po jego przekręceniu tak naprawdę wyciągacie sobie baterię. My akurat na test, ta bateria jest relatywnie ciężka, wedle mojej oceny waży no może ze trzy kilo, może troszkę więcej. My dostaliśmy na testy baterię trzystosześciowoltową, piętnaście, piętnaście amperogodzin, pięćset czterdzieści watogodzin. Tutaj macie, zobaczcie, ładowanie. Mi akurat zostało już niewiele, bo niecałe trzydzieści dwa procent. Ale tak jak użytkowaliśmy ten rower w takim trybie mocno mieszanym, używaliśmy najczęściej trybu albo Eco, albo Smart, raczej rzadziej Sport czy Turbo, to po naładowaniu, ładowała się ona około pięciu godzin w domu, z gniazdka dwieście trzydzieści, to w tym takim wolny, wolnej jeździe, bez szaleństw, starczyło nam to w przedziale sto do stu dziesięciu kilometrów. I właściwie powiem Wam szczerze, dobra, dobry to jest parametr, bo cykl ładowania na sto kilometrów te parę godzin, pada pytanie, jak dużo jeździcie rowerem. Jeśli do pracy, no to z pewnością będzie to, będzie to trzeba robić częściej, ale jeśli robicie to turystycznie, tak jak my, to z pewnością na pewno Wam jakby tej wydajności starczy, nie będzie czego trzeba roweru ładować codziennie. Po włożeniu baterii wyciągacie kluczyk, natomiast podczas ładowania, jeśli trzymacie rower, nie wiem, czy w domu, czy w garażu i macie dostęp bezpośredni do gniazdka, nie trzeba tej baterii wyciągać, bo tu z boku macie schowane gniazdko gumowe w ramie i tak naprawdę tutaj tylko wpinacie swoją ładowarkę. Teraz chcę Wam pokazać pewną ciekawostkę. Mieliśmy z tym mały problem, ale w końcu doszliśmy, jak to zrobić. Chcieliśmy to zrobić sami, bez szukania informacji na stronie producenta. Z przodu i z tyłu jest światło. Ono jest spięte elektrycznie z baterią, no i nie wiedzieliśmy tak naprawdę, jak je włączyć. Trochę żeśmy się naszukali, natomiast zobaczcie tutaj na tym wyświetlaczu, kiedy przeklikaliśmy nawet funkcję tych ustawień, praktycznie nie ma nic o świetle. Dwa pozostałe batony to plus minus, to wybór trybu prędkości wspomagania. No i wyłącz. Natomiast tutaj w małym rogu taki niewidoczny znaczek oświetlenia. Przytrzymując go troszkę dłużej, te światła się albo zapalają, albo gasną. I tu przyznam, rzeczywiście mógłby producent trochę nad tym jeszcze popracować, jeśli chodzi o ten osprzęt, bo element dosyć mało widoczny, mało czytelny, a jak jeszcze ktoś nosi okulary tak jak ja, to praktycznie ciężki do namierzenia. Sztyca siodełka amortyzowana, przyznam szczerze, fajnie mi się na tym siedziało. Ja mam wagę może nie najmniejszą, jestem panem z brzuszkiem i rzeczywiście siodełko dostosowało się do, do mojej wagi, ale także do nierówności, które pokonywałem. Jeśli chodzi o bagażnik, tutaj solidnie wykonany, z oświetleniem na końcu, takim ładnie spasowanym. Waga maksymalna dwadzieścia siedem kilo, a więc to tutaj za dużych ciężarów to nie powozicie, ale ten bagażnik chyba do tego raczej przeznaczony nie jest. Natomiast te pasy wspomagające, które również dostajecie w standardzie, powodują, że czy chcecie włożyć tu torbę, czy kask, to nie ma problemu, ale oczywiście z boku możecie kupić sobie dodatkowe doposażenie w postaci toreb nośnych, na rowerowych, na, na Wasze potrzeby. Także tutaj jakby to taki raczej standard. Jeśli chodzi o oczywiście blokowanie tego roweru na czas Waszych postojów, kiedy siedzicie w kawiarni i nie chcecie, żeby ktoś nagle gwałtownie na niego wsiadł i Wam odjechał, jest wbudowana tutaj blokada. Zobaczcie, wystarczy przekręcić to, wyciągnąć kluczyk i właściwie rower nie odjedzie. Co nie zmienia faktu, że nadal nie można go unieść i przenieść, nie wiem, idąc pieszo. Jest to tak zwana bardzo podstawowa blokada, raczej w momencie, kiedy macie kontakt wizualny z rowerem. Po włożeniu kluczyku do środka z powrotem, zobaczcie, ona zwalnia się jednym ruchem. Drugim rowerem, który chcę Wam pokazać, który również mieliśmy przyjemność testować, to już znacznie mniejsza jednostka na dwudziestocalowych kołach. Jak widzicie, rower składany zarówno w elementach kierownicy w dwóch miejscach, jak i w samym środku ramy głównej, co powoduje, że rower po złożeniu tworzy taką małą kostkę i rzeczywiście po uniesieniu go on jest też znacznie lżejszy od tego modelu poprzedniego. Waży niecałe piętnaście kilo. Levit, Forteco, Forteco, czytać można w różny sposób. Jest to rower, który ma silnik Levit H D. Bateria, która tu jest zastosowana, jest baterią, którą można wyjąć, włożyć i wyjąć. Zobaczcie, jak łatwo się to robi, bo właściwie po wyjęciu siodełka na dole odblokowuje się jednym z dwóch kluczyków, które otrzymujecie także w standardzie i baterię można po prostu wyciągnąć. Ona jest troszkę lżejsza od tej, którą miałem przy poprzednim modelu roweru, Levit Beleco. Natomiast jej parametry to sześćset, sześćset trzydzieści watogodzin, siedemnaście i pół amperogodzin i bateria trzydziestosześciowoltowa oczywiście. Czas ładowania tej baterii podobny jak i w tamtym przypadku, między cztery a pięć godzin do pełnego naładowania. Natomiast tutaj też, jak testowaliśmy ten rower, trochę też w polu, trochę na, na szutrach, trochę też w mieście, podobnie też można przejechać do stu kilometrów, może trochę więcej. Rower posiada pięć biegów, jeśli chodzi tutaj o ten wyświetlacz. Ja już Wam pokazuję, jak to wygląda, ponieważ musiałbym tą baterię włączyć i następnie po jej włączeniu, przy przyciśnięciu tego przycisku głównego, włącza Wam się panel główny Wygląda on tak i zobaczcie, dwa guziki, plus i minus, od jeden do pięciu i w dół. My akurat teraz przejechaliśmy, zobaczcie, dwadzieścia pięć kilometrów i praktycznie zużyliśmy niecałe może piętnaście procent baterii. Wynik całkiem naprawdę niezły i tych rowerów my wcale nie katujemy, nie używamy w żaden sposób ich brutalnie, no bo nie takie jest ich przeznaczenie. Są to rowery do cyklu miejskiego. Plusem tego roweru niska kuba, mała kubatura po złożeniu, można go włożyć do bagażnika e, samochodu kombi, a nawet większych sedanów. Na pewno poradzą sobie z tym bez problemu kobiety. U nas taki test prowadziła właśnie Sylwia i po jego złożeniu chwyciła go za tą część, za tą i bez problemu włożyła, uniosła na wysokość metra, wsadziła do bagażnika. Nie miała także problemu, żeby ten rower unieść, zobaczcie, i włożyć na taki bagażnik rowerowy. A już w ogóle nie miała problemu, żeby po złożeniu go w kostkę, w kamperze, po otwarciu tego dużego luku bagażowego włożyć go do środka. Także rower bardzo praktyczny, w mojej, mojej ocenie na pewno kobiety go polubią. A praktycznie jeśli chodzi o właściwości jezdne, bardzo zbliżone do, do tego modelu większego, czyli Levit Beleco, Beleco. Jechaliśmy podobnie do prędkości dwudziestu pięciu kilometrów, czyli tej zadanej i dozwolonej, gdzie wspomaganie działa. Nie było z tym, nie, nie widać było większej różnicy. Natomiast jest to rower rzeczywiście mniejszy, koła dwadzieścia cali, osprzęt, jeśli chodzi o przerzutki, to Shimano, tutaj przerzutki zabudowane mechanizmem zewnętrznym, nie w piaście, a więc zobaczcie, przerzuca się je tutaj w rączce, już Wam pokazuję, podejdź Sylwia. Tutaj w rączce jest to tak klasyczny cykl przerzutkowy i macie tych przerzutek osiem, a więc one również wspomagają Wasz cykl jazdy, jeśli chodzi o zasilanie bateryjne. Wedle mojej oceny rower bardzo fajny, bardzo praktyczny. Dla mnie najważniejsze to, że jeśli nie, nie podróżujecie non-stop tylko kamperem i nie przewozicie ich ani na bagażniku tylnym albo w luku bagażowym, ale na przykład dużo tym rower jeździ, rowerem jeździcie w cyklu miejskim lub macie ochotę pojechać nad morze, na dalszą wycieczkę i po prostu włożyć go do bagażnika, niekoniecznie na bagażnik dachowy samochodu, to on jest naprawdę praktyczny. I to chyba jeszcze na co na końcu chciałem zwrócić uwagę, że nawet jeśli wyciągniecie siodełko i wyciągniecie baterię, ja ją akurat tu pozwolę sobie odłożyć, i włożycie siodełko z powrotem, zobaczcie, to praktycznie on dalej wygląda jak zwykły rower. Przypomina może te nasze stare wigry e, sprzed wielu dziesiątek lat wstecz, które były na podobnych kołach, też również się składały. <clears throat> Teraz jego waga, zobaczcie, jest zdecydowanie lżejsza. Oj, waży naprawdę niewiele. Tyle co może nie jeden klasyczny rower nieelektryczny. Natomiast dalej wygląda jak rower. Przy modelu, gdzie baterię mieliśmy wbudowaną w ramie, jeśli chodzi o Levit Beleco, tam wyjęcie baterii no, powoduje taką skandaliczną dziurę w środku i designersko, i może, nie wiem, wizualnie nie, nie wygląda to najładniej, co nie zmienia faktu, że oba rowery mają swoje plusy i minusy. Natomiast tutaj uważam, że jest to całkiem niezła wartość dodana. Tym, czym producent Marka Levit chwali się na swojej stronie internetowej, to to, że rowery z ich serii mają mocne hamulce. I tu przyznam szczerze, to prawda, ponieważ w ostatnim tygodniu trochę padało i mieliśmy okazję hamować tymi rowerami i tym cięższym, i tym mniejszym na asfalcie i nie tylko. I rzeczywiście przyznam Wam szczerze, nie było z tym problemu. Nawet kiedy jechaliśmy blisko siebie na mokrej nawierzchni i trzeba było gwałtownie zareagować, to cały czas czułem się bezpiecznie, zarówno ja, jak i osoba jadąca przede mną. Co więcej o tym rowerze mogę powiedzieć, zwłaszcza tym. Zobaczycie go także za chwilę, jak podróżował z nami przez Szwecję, zwłaszcza ten, bo było nam łatwiej go ze sobą zabrać, jeśli chodzi o kampera, i pokażemy Wam, jak praktyczny miał zastosowanie, jeśli chodzi o pakowanie go, czy na ten bagażnik zewnętrzny, czy wkładaliśmy go do luku bagażowego, jak wyglądał w kostce. Rzeczywiście dla wielu fanów, którzy nie mają za dużo przestrzeni, jeśli chodzi o używanie roweru elektrycznego w domu, bo przyznam szczerze, ten duży, Jego, jego wjazd do windy, nie jednej, pewnie jest możliwy. My akurat mieliśmy taką, tam gdzie mieszkamy, że się nie zmieścił. Trzeba było go wnosić po schodach i na przykład jego waga ponad dwadzieścia siedem kilo dla mojej żony stanowiła problem, musiałem wnosić go ja. Ten rower, czy z baterią, czy bez, no waży zdecydowanie mniej, a po złożeniu jeszcze łatwiej go podnosić, mi zwłaszcza, a kobiecie tym bardziej. Także może to być na pewno ciekawa alternatywa także i dla pań. Rowery elektryczne to coraz częstszy widok na waszych pojazdach karawaningowych, w tym kamperach i kamperwanach, ty, tudzież przyczepach. No i teraz istotnym elementem jest to, że jak kupujecie taki rower, a chcecie dużo podróżować kamperem, to pamiętajcie, żeby odpowiednio dobrać jego wielkość, ale przede wszystkim wagę. Czym się różnią te dwa rowery Levita? Ten Levit Forteco i ten Levit Beleco różnią się przede wszystkim wielkością i wagą. Ten z baterią i z całym osprzętem waży w okolicach piętnastu kilo. No nie jest go jakby trudno unieść. Widzieliście sami na materiale wideo, że byłem w stanie go ja bez problemu wrzucić na bagażnik rowerowy tylni, Sylwia także, aczkolwiek w jej przypadku pozbyliśmy się baterii. Było znacznie lżej. Z baterią byłoby to trochę trudniejsze. Ale rower ten Levit Beleco nie dość, że jest większy, waży więcej, w okolicach no, ponad dwudziestu siedmiu do trzydziestu kilo. I teraz tak, bagażniki rowerowe mają swoją określoną wagę. Tu za mną akurat jest cztero, czteroszynowa Fiamma, e, przepraszam, tak, Fiamma. I ona na przykład, ta plus ta obok na kamperze, ma oznaczenie maks sześćdziesiąt kilo. Wedle producenta oznacza to, że zarówno i ten rower, i ten, oba, które nie przekroczą wagi wedle mojej oceny pięćdziesiąt kilo, mogą śmiało podróżować na tych szynach, pewnie oddalonych od siebie skrajnie. Nie powinno to stworzyć zagrożenia. Czy zostawianie takiego buforu pięć do dziesięciu kilo różnicy do masy końcowej jest ryzykowne? Zawsze jest. Wszystko zależy od tego, jak to jest dobrze zamocowane, jak długo jeździ na kamperze z tyłu. Natomiast zawsze warto to bezpieczeństwo brać pod uwagę. Gdybyście mieli dwa takie rowery, bez problemu. Ten i ten też jeszcze tak. Ale już takie dwa większe nie wejdą absolutnie. Chyba że rzeczywiście będziecie to robić na granicy tego opisu producenta. Tu akurat w przypadku tego bagażnika to sześćdziesiąt kilo, ale jest wielu producentów, którzy pokazują na przykład wagę maksymalną trzydzieści pięć czterdzieści kilo. Wszystko zależy od poszycia czy jakości tworzywa, na którym ono jest zrobione. Bardzo ważne jest, abyście czytali te naklejki, które są z tyłu na waszych kamperach. I teraz jeśli chodzi o praktyczność, Zobaczcie, na tym bagażniku śmiało ten rower może podróżować, ale ten, gdy złoży się go w kostkę, bez problemu wejdzie do tego dużego luku bagażowego tego kampera. Ale obok mnie stoi kamper, który również ma bagażnik na cztery szyny rowerowe, natomiast zobaczcie, bagażnik znacznie mniejszy. Tu wejdą głównie wasze torby, może sprzęt narciarski, ale już taki rower nawet poskładany niekoniecznie się zmieści. W związku z tym ten bagażnik prawdopodobnie musiałby wytrzymać wagę obu tych rowerów, relatywnie ciężkich. No i w tym momencie musicie to bardzo dobrze przemyśleć i sprawdzić, czy jest to zgodne z przepisami i bezpieczne dla Was. E, dlatego fanów karawaningu, jeśli chodzi o wybór roweru elektrycznego, e, jest wielu. E, wybór macie także przepotężny, czy będzie to rower mały i praktyczny, zarówno do osobówki, jak i na kampera, czy będzie to rower duży, no ładny rzeczywiście i designer, i designersko, i praktyczny, i wiele walorów jezdnych ma ten model większy. Natomiast powiem Wam szczerze, ten rower ja założyłem z Sylwią sam bez problemu, ale ten przy jego wadze mi samemu założyć na ten bagażnik rowerowy naprawdę było trudno i musieliśmy zrobić to we dwoje. Czy jest to jakaś dodana wartość i korzyść? Pewnie tak. Jeśli chcecie to robić dwa trzy razy dziennie, pewnie by mnie to zniechęciło. Natomiast i tak wybór finalny zostawiam Wam. Rower marki Levit wzięliśmy ze sobą do Szwecji. Jesteśmy w trakcie naszej wyprawy już praktycznie na końcówce i chcieliśmy Wam pokazać, jak on się sprawdził. Regularnie jeździł z nami w kamperze Masuria siedemset osiemdziesiąt T L, długiej Masurii, która ma duży luk bagażowy. No i właśnie ten rower udało nam się tu zmieścić. Zobaczcie, on tutaj z nami podróżował przez wszystkie dni, stąd go wyciągaliśmy i wkładaliśmy. Jak to wygląda w sposób, można powiedzieć, praktyczny, żebyście wiedzieli, chciałem Wam teraz zaprezentować. Rower jest złożony, łapię go za przednią ramę i tylnią, wyciągam. Nie stanowi to większego problemu, ponieważ sam rower waży w okolicach piętnastu kilo, może nawet troszkę mniej, także zobaczcie, bardzo łatwo się go unosi. No i teraz jak wygląda składanie i rozkładanie. Już Wam zaprezentuję, obrócę może w Waszą stronę. Rozpoczynamy odchylanie tej części. I zobaczcie, w rowerze macie dwie blokady. Jedna blokada do kierownicy, a druga blokada do samej ramy. Już Wam pokazuję. Rama zablokowana, kierownica jednym ruchem u góry, zatrzaskuje i tak naprawdę jedyne, co musicie zrobić, to włączyć przełącznik baterii, odpalić ją, wystartować i rower jest gotowy. Jak to wygląda, już Wam prezentuję.
No dobra, kiedy już się najeździliście po kempingu, mija dzień albo ruszacie dalej, jak wygląda jego składanie? Czyli wyłączamy panel, można zrobić ręcznie, można także po prostu zwykłym pstryczkiem na baterię, on sam zgaśnie. I teraz tak, tu jest taka klinga zabezpieczająca, podnosicie ją do góry, odbezpieczacie dźwignię i składacie kierownicę. No i odbezpieczacie także tą część tutaj, już mówię, do siebie, nie, przepraszam, do przodu, tak? I zaczynacie rower łamać w pół. On na początku, jak będzie nowy, nie będzie chodził super lekko, żebyście wiedzieli. Ta rama y, nie chodzi tak luźno, lewo, prawo, dlatego do jej złożenia czasami trzeba użyć albo trochę siły. My akurat używamy nogi, bo tak po prostu jest najłatwiej. Zobaczcie. Pedał ten musi być na dole i złożenie roweru to jest właściwie jeden ruch. Jak wygląda jego włożenie do środka? Zobaczcie. I rower stoi w środku. Podsumowując ten materiał i wszystkie inne krótkie materiały, które też możecie zobaczyć na naszych social mediach, wniosek jest jeden, a właściwie jest ich kilka. Moim, w moim odczuciu to to, że rower można dobrać dzisiaj dla każdego coś dobrego. Czy duży, czy mały, czy bateria taka, czy taka. Tak naprawdę wybór jest ogromny. Rowery, które my testowaliśmy, sprawdziły się zarówno w cyklu miejskim, zarówno w terenie. Jeśli chodzi o pojemność baterii, ja osobiście byłem zadowolony, bo ilość tych zmian trybów w przypadku tego większego roweru powodowała, że on sam tak naprawdę, tak naprawdę dobierał, ile tej baterii powinno mi starczyć, a tryb Smart, ten najfajniejszy, który sam wybiera tak naprawdę ile i kiedy tej baterii zużywacie, powodował, że od naładowania jej w pięć godzin do stu procent mogłem swobodnie popedałować sobie w cyklu mieszanym no, od stu do stu dwudziestu kilometrów. To dobry wynik. Na pięć godzin ładowania sto kilometrów to jest ok. Ten mniejszy wcale parametrami technicznymi nie odstawał. Cena oczywiście będzie różna w zależności od, od jednego i drugiego, no bo one się po prostu różnią. Tego jest trochę więcej, tego drugiego jest trochę mniej. Twoje odczucia, Sylwia?
Przede wszystkim tym, że one są różne, pomimo wszystko, e, oprócz parametrów, jakby samą jazdą czuć różnicę. Tutaj mamy bardziej styl miejski, tutaj mamy bardziej taki do transportu i do zabierania go po prostu wszędzie. To to jest taka zasadnicza dla mnie różnica. E, czuć różnicę w jeździe. Tutaj jest bardziej płynna, tutaj jest bardziej wyrywna. No to to dla mnie na przykład też miało duże znaczenie. Z kolei jednak jest ten większy rower, który bardziej mi się podobał, jeżeli chodzi o miasto. Jeżeli chodzi o podróże jakieś takie typowe, bardziej karawaningowe, ja zdecydowanie bym wybrała ten rower mniejszy, ponieważ jest on dla mnie bardziej nie dość, że praktyczny, to po prostu mogę go zabrać wszędzie. A jeżeli chodzi o parametry techniczne, no to Bartek już tutaj Wam wszystko opowiedział, ja aż taka techniczna nie jestem, więc bardziej mogę powiedzieć bardziej ze swojego doświadczenia. No i po prostu są one różne, tak jak Bartek wcześniej wspomniał, każdy może wybrać coś dla siebie, każdy musi podjąć własną decyzję, my po prostu mówimy o tym, jakie mamy własne odczucia, no i decyzja należy do Was.
Sama przyznaj, że Była jedna rzecz, która Cię pokonała, mianowicie jak jechaliśmy kamperem i był bagażnik z tyłu, to ten rower mniejszy po złożeniu, jak byłaś w stanie jeszcze go włożyć bez problemu do bagażnika, nawet w naszym samochodzie kombi, tak ten duży rower, kiedy poprosiłem Cię o jego uniesienie i założenie na wysokość metra na płozę tylniego bagażnika w kampera, to po prostu Cię waga jego pokonała.
Tak. Tak, dlatego mówię, że ten do transportu jest zdecydowanie lepszy. A jeżeli chodzi o takie jeżdżenie po prostu z garażu na miasto, czy gdzieś tam lokalnie, to ten y, byłby po prostu fajniejszy i lep- bardziej designerski też.
Całą resztę jakby naszych przekonań i odczuć widzieliście w tym materiale, tak, na, tak naprawdę też i w mniejszych, innych rolkach na naszych kanałach social mediowych. Tak jak zawsze, jak Sylwia wspomniała, wybór należy do Was, my zrobiliśmy naszą pracę, przetestowaliśmy rowery, uważamy, że warto one są zainteresowania. Wydaje nam się też, że cena jest całkiem atrakcyjna, szczegóły oczywiście znajdziecie na stronie producenta, co nie zmienia faktów, że rowerów elektrycznych dzisiaj na rynku jest bardzo, bardzo dużo. Ważne, abyście wybierając je, tak naprawdę dobierali, i dobierali je bardzo mądrze pod kątem własnych potrzeb, ale także codziennego życia, kiedy je użytkujecie, lub pojazdów, tak jak samochody, do których ewentualnie będziecie je pakować, czy do bagażnika, czy na, na samochód do góry. A jeśli jesteście fanami karawaningu, tak jak my, no to musicie też przewidzieć i gabaryty, i wagę w stosunku do kamperów, które za nami stoją, abyście mogli te rowery swobodnie i bezpiecznie przewieźć, ale przede wszystkim tak, żeby nie uszkodzić żadnego poszycia ani elementów nośnych kampera, bo po prostu jest to nieopłacalne. Tyle jeśli chodzi o ten materiał. My Wam serdecznie dziękujemy za uwagę. Subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie to, co oglądaliście. Z pewnością będziemy Wam tego pokazywać więcej. Do zobaczenia.
I dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał ten film.
Do zobaczenia.